Drodzy Państwo, rzeczywiście powiedziałam tak panu dyrektorowi, że chyba nie będę mówić, ale nie przez skromność, tylko znam siebie i wiedziałam, że zapewne będę tak wzruszona, że będzie mi trudno mówić. I jest mi trudno, ale myślę, że dam radę. Proszę Państwa, jak ja chodziłam do szkoły lata świetlne temu, to bywały czasem takie momenty, kiedy rozmawiano z nami i zadawano nam pytanie, kiedy już nam opowiedziano o Powstaniu Warszawskim, zadawano nam pytanie, jak my sądzimy, my młodzi ludzie, miałam wtedy lat naście, czy to powstanie, czy ono miało sens, bo przecież poniosło tyle ofiar. Kiedy tak, teraz już się tak nie mówi, teraz chyba nikt albo mało kto kwestionuje sens tego wielkiego, pięknego, świętego, nie boję się tego powiedzieć, zrywu. Ale kiedy tak patrzyłam teraz na Państwa i słusznie tu pan dyrektor powiedział, jesteśmy tutaj w takim różnym przekroju wiekowym, są i seniorzy, są rodziny i są te małe dzieci. Kiedy patrzyłam i kiedy widziałam, z jaką czcią podchodzimy do tego, co się wydarzyło 75 lat temu, i kiedy widziałam te małe dzieci, niektórych nie podejrzewałabym, że znają wszystkie zwrotki hymnu. Odśpiewujące hymn, nie miałam żadnych wątpliwości, zresztą nie mam ich od lat, że to miało wielki, głęboki, ogromny sens. My szczegóły znamy, bo historycy się zajmują takimi sprawami. Wiemy, jaki był rachunek strat. Wiemy, ile osób po naszej stronie, wiemy, ilu było obrońców Warszawy, wiemy, ile było tych, którzy stali po drugiej stronie barykady. Wiemy, jakie były różnice w uzbrojeniu. Mówiąc zresztą o powstańcach warszawskich, mówić o uzbrojeniu to jest powiedzieć za dużo, bo to było żadne uzbrojenie w stosunku do dopiętej na ostatni guzik armii niemieckiej, tych, którzy atakowali naszych powstańców. I przez ten pryzmat my to powstanie znamy. Ja myślę o tym powstaniu trochę inaczej. Może dlatego, że jestem kobietą, matką. Kiedy myślę o tym powstaniu, to przypominają mi się słowa wymienionego już też przez pana dyrektora Krzysztofa Kamila Baczyńskiego, który przecież młody człowiek, dwudziestokilkuletni, w powstaniu zginął. Był mężem, za chwilę miał zostać ojcem, zginęła przecież też jego żona i to nienarodzone dziecko. I on napisał taki wiersz, w którym oddał głos matce. Matce, która posyła swojego syna, może nie do powstania, bo wiersz powstał w marcu 1944 roku, a powstanie przecież w sierpniu, ale wysyła swojego syna na bój. Jest jej bardzo ciężko, ale robi to, bo on czuje, że ma obowiązek iść, a ona czuje, że ma obowiązek go oddać. Jest na końcu tego wiersza taka porażająca fraza, kiedy ta matka zadaje sobie pytanie, czy to była kula, synku, czy to serce pękło. Dziękuję.
Cześć i chwała! Bohaterom! Cześć i chwała! Bohaterom! Cześć i chwała! Bohaterom!